I find a way to block it. I go la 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 la.
Dobra, witam na łaźni. Wbijam na chwilę, no na dziesięć minut, bo dziewiętnasta dziewięć już jest. To tu jest Szawinka. Wszystkich wyczyścił wariat, jakich mało. A to jest Gartos na zastępcy. Gartos Fartos. No to lecimy z koksem, zobaczymy, kto tam będzie na pierwszy ogień, jak wiadomo, jak kogoś się złapie. P W S, pozdrawiam. Pewnie na T S siedzi z innymi. Dobra, mam incydenta. No z nim nie wiem, ciężko może być. No kurde, zblokował mi. Obeza, niestety. Na obeza tylko jednego można sobie pozwo- pozwolić. Mało jest tych y, energii, mało. Och, kurde. Dawać, trzeba mu wywalić jakieś ciosy. Dobrze. Może mi się uda wygrać nawet. No i wygrałem, dobra, gitara się ma. No i lecimy po następnego. Boss Fresha. No to jest mag, więc z nim może być przypał straszny. Zaraz mi wywali ciosa krytycznego. To będzie lipa. On ma strasznie duże te ciosy krytyczne. No jak mówiłem. Jemu kurde... Ja pierdolę, kurwa mać, jego w dupę zajebany. Jemu co drugi cios wbija normalnie cel. To jest pojebane. Ech. Gamory, kochane games. Dobra, jest dwadzieścia siedem. To ja wbijam na łaźnię tym. Mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie. siedemnaście ka życia. To błogo mi trochę daje. O, sam klan wbił już. O kurde, ten farciarz walony. Tylko żeby mnie nie wbił. Szepto bije, dobra. Bo zbrojkę sobie zrobił z dotykiem i ma podwójny i to przewalone jest. A Shai.
Ja to w dupie mam! Na to kurwa sram!
Ostatni ratunek, a on ma słabe ku. Chyba. Nie jestem pewien. Kurde no. Wszystko się nawala, każdy się nawala.
Dave.
Myślisz, że to złości albo jest mi chociaż ty. Ja mam na to wyjebane, nie potrzebuję nic. A szlak, kiedy ty w końcu dorośniesz. Ja to w dupie mam, pośpiesz się, bo skończysz gdzieś pod mostem. Ja to kurwa sram, żresz jak w poście w domu jesteś W dupie mam, byś do kurwy nędzy zmienił pościel.
Gdzie ten Dave?
Ja to w dupie mam.
Dobra, mam go.
Na to kurwa sram. Ja to w dupie mam.
Mam nadzieję, że mi C B K nie wsadzi. Kurde, dotyk mu.
W dupie mam, dupie mam. Mam głęboki
On ma chyba jednego C B K, tak? Czy dwa ma? Jak, kurde, leczy się. O, dobra, dotyk to... Ło, jak mu zawaliłem, nie? Dobra, on też mi zawalił z C B K nieźle. Dobra. Cytrynka pierwsza, pozdrawiam. Fajny nick. A to sekund, myślałem, że to ktoś inny. No nieważne. Ja przy okazji o te ramy chciałem powiedzieć, bo niektórzy tam pisali, że e, a włóż na przykład jakie masz D D R dwa, D D R trzy. Ja patrzyłem, jakie płyta główna obsługuje, jakie tam wchodzą D D R trzy i kupiłem D D R trzy przecież. No to, to chyba wiadomo jest, nie? I jedna osoba, no następna osoba tam pisała, że mm, żeby włożyć ten jeden, wyjąć jeden RAM, co mam tam w kompie dwa ramy po dwa giga i włożyć ten RAM co cztery ma. I żeby było wtedy sześć, ale już tak robiłem i to i tak nic nie działa i tak niestety. Niestety nie działa. Dobra, teraz klany muszę losowanie samo.
Kurwa.
Dobra, o kurde, ile osób. Który jestem? Czwarty.
Oficjalnie się zwalniam. Yy, zwalniam się, więcej nie robię tego gówna. Podpisuję blankiet zwolnienia.
Czwarty, ale osób. O ludzie. Masakra, co nie? Ło, <laughs> nie ma miejsca nawet. To niezłe losowanko będzie, trzeba przyznać. Wszyscy prawie full legę mają. No nie wszyscy, ale większość. Cztery. No <laughs> nie da się jeszcze raz napisać. Cztery. trzynaście osób aż tu jest. Fajnie, nie? Dużo.
Świat zaczyna się codziennie i kończy się codziennie, innego końca świata nie będzie.
<laughs> Kurde, dużo osób, strasznie dużo.
Codziennie innego końca świata nie będzie. Świat zaczyna się codziennie i kończy się codziennie, innego końca świata nie będzie. Ludzie rodzą się codziennie, umierają codziennie.
Dobra, ja z szeptem mam. Kurde, on te łapy z klątwą ma. A nie ma pierka. No niby. Ma dwie fizyczne. No te fizyczne raczej mu chyba nie pomogą za bardzo. Dobra, to bijemy się? Bij, dobra. Biję. O, podwójna od razu. Fajnie. Dawaj coś. Kurde, coś mi wbiło? No. O, klątwa, dobrze. Nawet łatwo idzie jak na razie. Tylko dotyk by się przydał. <laughs> No jemu dotyk, czemu nie mi? Klątwa. Już jest po R C. O, wygrałem. No łatwo, jak pierka klątwy nie ma, to jest łatwo, ale jakby miał to przewalone, bo by spamił tymi klątwami, nie? No nie, nie ma full seta, wiadomo. Ja mam z Hanaro walkę. On nie ma full seta, ma trzy legendy. Ale umki ma muchy, kurde, wariat. Dobra. Już myślałem, że mnie zlagowało. Ale na szczęście nie. O, parowanie, farciarz.
Dzień końca zjeby, uciekną z izolatek. Na pogrzeby zamiast marszów będą grali parostatek.
Ło, już po R jestem, no bez jaj. No bo jemu tyle uników wbija, masakra. Co to jest, kurwa, Hanaro, ty cwylu. Jaki farciarz mikstury użył, co za cham zwalony. Jaki fart. Prawie by wygrał. Nic, ej, ciekawe czy coś mi wbiło w ogóle, nie patrzyłem. Coś mi wbiło? Jeden cebek, jedna klątwa. Wbiło mi, <laughs> jemu nie wbiło. Ale jemu nie miało co wbić, bo on ma podwójną O R-kę. A nie, jemu pięć uników. O kurde, to dużo jest. Dwa trzecie ciosy, parowanie, kontra. Trochę mu wbiło też. Dobra, ustawiam się. Może wygram tą łaźnię. A nie, Merc jeszcze stoi. Łapki dostał z klątwą, ale nie wiadomo, czy założył. Dobra, i tutaj Razer padł. Dobra, ja mam z Mercem finał. Znaczy finał, półfinał, no.
Ze mną Merciful się bije. Kurde, troszkę lipa. <laughs> Już piszę, no nie, kurwa, no nie. <laughs> Bij. No czemu ja mam bić? Zawsze jak mam bić, to jest lipa. Podwójną mam na szczęście. Bez podwójnej to jest prawie niemożliwe wygrać z palem. Bo on ma dwie fizyczne. To właściwie nie, nie jest możliwe z nim wygrać. No słabo mi tu wbiło ten cebek. No powinienem kurde z nim wygrać, nie? Tak w sumie racja. Jak... O kurde, sześćdziesiąt. I Merciful dotyk dostaje. Wiedziałem, wiedziałem, że dotyk dostanie. Ja mam takiego farta właśnie. I co to było? Powiedz mi, panie, co to było? Ostatni mój. I dotyk, jak on farci. Ludzie, czy wy to widzicie? Jak sfarcił, no nie chce mi się wierzyć. A napisał... To pozdrawiam tą grę, kurwa. Zawsze jak coś takiego napiszę, to wygra jebany fartem. No to jest fart jebany. A mi nic nie wbiło, chyba jak jakiś słaby cebek wbił, strasznie słaby. E, no, no dotyk na full H P jak miałem. No to pozdrawiam Mercifula. Trzy dotyki, jedna klątwa. Akurat to on sfarcił, nie ja. Łączne obrażenia. trzydzieści k prawie. Z gierki. Merc założył chyba te łapki z klątwą, czy nie? No ten cebek był strasznie kijowy, a to, to jedyne co mi wbiło tak naprawdę. Dotyk mi żaden nie wbił. Przegrałem, ale było blisko. No to to na tyle by było. Pozdrawiam Hanaro, który prawie wygrał fartem.
Yeah.